Siema, tutaj Bledzio. Dzisiaj zagramy w Robloxa. Pierwszy raz gram w Robloxa i zagramy sobie w tryb ukraść Brainrota. Dawaj, dawaj, klikam, ładujemy się do gry. I o co tu chodzi? Jeszcze nigdy w to nie grałem. O, ładuje mi się coś, ładuje, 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 ładuje. O, jesteśmy w środku. I o co tu chodzi? O, mam kij baseballowy, możemy bić ludzi. O, jakiś typek tu jest. To leży. Dobra. Idź kupić Nobini Pizzanini? Gdzie on jest? Tu jest.
Pizzanini.
Nobini Pizzanini.
Nubini Pizzanini.
Kupujemy to.
Borbaloni Luli Loli.
Dobra, idzie, idzie, idzie chyba do naszej bazy. Idzie, idzie. Jest. I co? On tutaj jest i co? Aha, mogę zbierać kasę z niego.
Borbaloni Luli Loli.
A baza blokady. A zablokowałem, a teraz nikt tam chyba do bazy nie może wejść przez 60 sekund.
Borbaloni Luli Loli.
Ukradnij brainrota innym graczom? A masz. Dobra, każdy sobie ma zamkniętą bazę. Ten też ma otwartą, ale dobra, zobaczmy, kto ma jakiegoś bogatego. Tu ma Nobini Pizzanini, to ja mam.
Nubini Pizzanini.
Lionel Cactuselli. 650 dolarów na sekundę? No nie. A typek nic nie ma tutaj. Baza Hell. Ile on ma brainrotów? Co jest? Zaraz mu się baza odblokuje. Dobra, kradniemy.
Sigma Boy.
Biorę to. Na razie, Bambiku.
Avocadini Antilope.
Moja baza jest tam. Biegnę, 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 biegnę. Nie! Złapał mnie! Złapał mnie! O nie! Uderzył mnie! No nie! To masz leżeć. Dobra. Biorę kasę, blokuję bazę i musimy nadal ukraść. A nie, już chyba zaliczyło tą misję. Mam 150... No nie! Czemu mi bijesz, typku? 150 dolarów. Nic, każdy jest drogi. Potrzebuję więcej kasy. Dobra. Idziemy zebrać pieniądze. Mamy 186 dolarów dopiero. No nie. Nie stać nas na nic. 20 tysięcy dolarów to kosztuje. Tu jest jakaś Talpa Di Ferro, Team Cheese. 500 dolarów. Dobra, ten kosztuje 25.
Nubini Pizzanini.
Nie stać nas na coś innego.
Liri la.
Tutaj jest słoń za 250. No nie, tyle kasy chyba nie mam. Dobra. A co to jest? Ying Yang. Obrót za... Darmowy obrót za 2 godziny. Oto będziemy mogli... Co to jest? <laughs> O nie, przypadkowo uderzyłem kogoś. Dobra, uciekamy.
Trulimero.
Zbieramy kasę. 200 dolarów mamy. I teraz co my możemy tutaj... A tu jest sklep jakiś. Klaps? Sprężyna pułapka, a tutaj coś do odblokowania mamy. Kurde, dobra. To na razie my chyba chcemy więcej tych brainrotów zebrać.
Trippi Troppi.
O, jest kolejny Nobini Pizzarini.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Nie, zostaw mi go! Ukradł! Co? Czemu on nie idzie do mojej bazy? Tamten typek mi właśnie ukradł.
Liri li lari la.
O nie, zostaw to.
Nubini Pizzanini.
Zostaw to. Zostaw to. Leż.
Orangutini ananassini.
Co? Ten typek to kupił? Ale on jest bogaty. No nie, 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 to są jakieś żarty. No już myślałem, że mi ukradli Nobinia Pizzanini.
Nubini Pizzanini.
Dobra, mój plan chyba jest taki, żeby po prostu zapełnić całą bazę póki co czymś. Ej, a ten jest złoty! Ale daje mi tyle samo kasy na sekundę, co inne. Łe, to bez sensu. Dobra, ja zamknę bazę na wszelki wypadek. Mamy 270 dolarów. Dobra, bierzemy jeszcze tego.
Nubini Pizzanini.
O, zostaw mnie! Zostaw mnie.
Nubini Pizzanini.
300 tysięcy on kosztuje. To jest Pandacini Bananini. I on zarabia 1200 dolarów na sekundę. No nie, masakra. A tutaj na lewo w ogóle coś jeszcze jest. Jakiś... A, to są książki z brainrotami i tutaj trzeba je zebrać chyba wszystkie, żeby kolekcję. A jak zbierzemy 145, to będziemy więcej zarabiać kasy.
Pandacini Bananini.
No, ale to trochę dużo jest zbierania tego.
Ballerina Cappuccina.
Złoto, diament, tęcza, co to jest? Nie, masakra. Dobra, idziemy zebrać pieniądze. Mamy 500 dolarów. Teraz możemy kupić coś fajniejszego. Tego słonia.
Liri.
O, za 250 dolarów. Tutaj jest jeszcze jakiś sklep. Możemy kupić sobie więcej kasy, ale to później zobaczymy. A ten sklep to co? A tu, aha, tutaj już byliśmy.
Chef Crabracadabra.
Dobra, tu są jakieś odrodzenie.
Liri lilla rilà.
1 000 000 dolarów i jakieś dwa brainroty, że musimy oddać. Tripi Tropi i Gangstera Footera. Dobra, o, Tripi Tropi jest tu. A nie, 2000 dolarów to kosztuje. No nic, no. Zbieramy dalej. Zbieramy dalej, dobra, biorę kasę, blokuję naszą bazę, żeby nam nie weszli. 700 dolarów mam już. Gangstera Footera, potrzebujemy go. 4000 dolarów, no nie. A co to jest? Maszyna do wytwarzania? Maszyna do wytwarzania. Bandyta, Axolito, dziewczyna Sigma i jakieś czapki. Co to jest? Masakra. Tylko na razie na nic nas nie stać. Dobra, weź Liri Larila.
Liri lilla rilà.
Bierzemy go. Mamy 500 dolarów. Chyba mnie nic nie stać.
Talpa di ferro.
Może komuś ukradniemy coś. Mu się baza otworzy za 5 sekund. No to nie, to nie. Może u tego mu się baza otworzy za 15 sekund. Tu jest baza otwarta. Dobra, bierzemy coś. Szybko, szybko, szybko. Bierzemy, uciekamy, kradniemy.
Trulimero trulicina.
O nie, typek już biegnie po mnie. Nie, nie, zobaczył nas. No nie, nie. O, następnym razem może nam się uda. A zbieramy kasy, mamy 1200 dolarów.
Liri lilla rilà. Liri lilla.
Musimy... What? 3,5 miliona Dolarów to kosztuje. Nie, na to nas nie stać, nie ma szans. A bierzemy to. A nie mamy kasy tyle. Co? Jakim cudem? Dobra, szybko. Biegniemy do bazy po kasę. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. I kupujemy. Kupujemy to.
Svinidino.
Tą świnię. Ale muszę pamiętać, żeby Tripi Tropi zbierać i gangstera Futera jakieś, nie wiem co to jest. A, to jest gangstera Futera. Jakiś dom, nie, jakiś typek.
Flura.
O nie, jaki... Co mnie bijesz? Dobra, mamy 300 dolarów. Myślę sobie, że też chyba musimy zbierać te zwykłe tutaj rzeczy, żeby odblokowywać te wszystkie bonusy.
Gangster Futera.
Dobra, zobaczmy, może uda mi się kogoś znaleźć. Tu jest taka myszka, tutaj takie coś.
Trippi Troppi.
No nie, no to ciężko będzie znaleźć. Dobra, kupimy... Co my kupimy teraz? Może znowu tą świnkę? A, nie mam miejsca w bazie, łe, muszę sprzedać coś. Dobra, szybko, szybko, szybko. Sprzedamy ciebie. Dobra, mamy teraz miejsce i kupujemy tą świnkę znowu.
Svinina Bombardino.
Svinina Bombardino i... Dobra, myślę, że możemy spróbować komuś coś ukraść, tylko ten typek jest w bazie. A, on jeszcze zamknął nam to. Tu jest ktoś. Bierzemy to. A nie mam bazy, dlatego nie mogę mu ukraść. No nie, muszę szybko... Gdzie jest moja baza? Tu. Dobra, muszę zrobić miejsce, bo... Dobra, odbierzemy wszystkie pieniądze. Zrobię sobie miejsce, blokuję bazę, biorę wszystko. I teraz spróbujemy może ukraść mu. Delfin za 25 tysięcy, masakra. Nie, typek mu coś ukradł, to ja mu kradnę to.
Ta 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 sahur.
Biegniemy, szybko. Nie widzi nas, nie widzi nas. Szybko, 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 szybko. Biegnij, biegnij, nie. Ktoś tu biegnie, nie, nikogo nie. Nie, chyba mu ukradnę to. On mnie nie widzi, on mnie nie widzi. Ukradłem mu to! 55 dolarów na sekundę zarabiam. No nie, ale fart. Dobra, to sprzedajmy jeszcze Nobini Pizzanini. Mamy 3600 dolarów. Możemy coś kupić, tylko jeszcze nie wiem co. Może...
Pipi Kiwi.
A masz! A nie... Nie ma. Zostaw mojego Piki Kiwi. Tu jest sklep jakiś, nie? Jakaś sprężyna. Dobra, biorę to za... Uuu, ale jesteśmy szybcy! Ja cię! Teraz nas nikt nie złapie. Dobra. Biegniemy po naszą kasę. Gdzie jest nasza baza? Ślepy jestem. Tutaj.
Nubini Pi.
Pyk, pyk, dwa. Ja, jesteśmy bogaci teraz.
Gangster Futera.
Jesteśmy bogaci. Dobra, sprzedajemy tego Nobini Pizzanini. Musimy kupić lepszego jakiegoś. Najlepiej za 5000 dolarów. Ten kosztuje 6,5 tysiąca. Szybko może zdążę to uzbierać.
I co? Mamy? Mamy 7, 7. Mamy to. Dobra, kakto hipopotano.
Cacto hippopot.
Może być, chodź tu. Może być, może być. Dobra, zbieramy kasę, zbieramy kasę. Cały czas zbieramy kasę.
Cappuccino assassino.
C, mamy miejsce? Nie, nie mamy miejsca. Ja muszę sprzedać tego. I może ukradniemy kolejnego od kogoś.
Avocadini antilopini.
Nie. Tego nie, on ma tutaj zamknięte. Ten nie ma nic. Jaki bambik. Boże, jaki noob. Ten ma zamkniętą bazę. Dobra, my tu od nikogo nie chyba się nie uda ukraść. Dawaj, dawaj, jakiegoś
Nubini pizzanini.
kolejnego brainrota, ale nic. Ktoś ukradł coś! Nie! Nie! Co ukradła Nie! Ja to biorę z powrotem.
Liri li lari la.
Nie, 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 nie. I co? Ja nie mogę wyjść. I ktoś kradnie mojego brainrota! Ja chcę wyjść! Wypuść mnie! Czemu nie mogę wyjść? Nie, utknąłem, zamknęli mnie! Zaraz mnie ukradną całą bazę, nie! Otwórz mi to! Typek mnie zamknął w jego bazie i nie mogę wyjść. Gdzie jest nasza baza? Tu jest nasza baza. No nie, szybko, bo zaraz nas ktoś okradnie. Otwieraj tą bazę! Nie! Dobra, ukradniemy mu coś. Dlaczego to, co tu się dzieje? Dobra, nasza baza jest tu. I co? Ukradli nam... Nie, ukradli nam tego drogiego brainrota, no nie. Ale dobra, mamy 13 tysięcy dolarów. Kupujemy kolejnego. Dobra, bierzemy tego.
Bandito burrito.
Zostaw go, to jest mój. Zostaw go, to jest mój. Na razie, leżeć, bambiku. Nie, typek nam kradnie! No zostaw to! Zostaw to. Nie ma kradnięcia. Dobra, 12 tysięcy dolarów. Assassino, bierzemy, bierzemy.
Cappuccino assassino.
Znowu nas kradnie, no spadaj!
Trip trap bada boom.
Ty złodzieju! Haha, leżeć. Nie ma. Ciągle nas kradnie. Nie podoba mi się. Tu biegnie kolejny, spadaj. A masz. Dobra, mamy takie brainroty mamy. Za 1200 dolarów brainrota, za 7,5 tysiąca, za 1,5 tysiąca, za 4,5 tysiąca, 10 tysięcy brainrotów.
Nubini pizzanini.
O nie, spadaj, zostaw to! Idź sobie. Idź sobie. Idź sobie. Idź sobie. No, na razie, tak sobie myślałem. No, nie ma kradnięcia naszych brainrotów. Ale dobra, zebraliśmy 12 tysięcy i takie brainroty, ale myślę, że póki co skończymy.
Trip trap bada boom.
I zobaczymy się potem. Nara! Zostaw suba, like i komentarz, bo inaczej będziesz bambikiem.